To jest żart.
Może telefonu chcesz?
Wy sobie, wy sobie robicie jaja ze mnie, nie? W tym momencie, naprawdę. To jest, to jest kpina.
Nie.
To jest po prostu kpina.
Tak zrobimy, może tam sto złotówek i... Osiemka или siódemka? Osiemka.
Ale nie rozumiem.
I tu nie ma...
Ty mi chcesz zapłacić telefonem?
No jakoś tak.
<laughs> Nie no, potrzebuję gotówkę.
Ja wiem.
Jedziemy po pobocze, dobra?
Chodź tam.
Wy nie macie gotówki w ogóle? No panowie, no bez jaj, tak. Zamawiacie taksówkę i nie macie pieniędzy? Jakie widzicie wyjście z, z tej sytuacji?
Kolega podjebał.
Kolega podjebał nas.
No nie, no sorry, no <laughs> trzydzieści sześć złotych musicie zapłacić, nie?
Ja mówię.
No wiesz, jakie masz wyjście z tej sytuacji, bo ja teraz stoję i tracę czas. Musicie tutaj w Żabce wypłacić, jak macie kartę. Jakie jest wyjście z sytuacji, panowie? No bo no, już trochę...
Może chcesz kupić? No.
Nie chcę telefonu, macie mi zapłacić trzydzieści sześć złotych.
trzydzieści sześć, tak?
Tak.
No i szukam blika. Na trzydzieści sześć.
Ale jak szukasz blika, stary? Zamawiacie taksówkę, nie macie pieniędzy. Chcesz mi jakiś telefon dać, że mam od czego kupić? Ja nie wiem, czy on jest skradziony. No trochę odpowiedzialności, panowie. Zamawiacie taksówkę i nie wiecie, że macie do zapłacenia? A więc?
Ja wszystkim, komu mogłem, zadzwonił.
Ale wie pan co, mnie to nie interesuje, naprawdę. Zamawiacie taksówkę, ja wykonałem usługę i należą mi się pieniądze.
Nie ja zamawiał taksówku, wiesz?
Co?
Nie ja zamawiał.
Nie? A kto miał telefon i zmieniał adres?
Nie na ten telefon.
No to, ale to nie ma znaczenia. Tam ci się wyświetliło, że jest do zapłacenia gotówka. Co, mam jechać na komendę z wami, czy co? Takie wyjście, chcecie wyjście z tego?
A jak się blikam, znajdę trzydzieści pięć, można tak? I zapłacić tyle.
No, a masz, masz tego blika?
Nie mam, no, on szukam chłopak.
Ale ja nie mam czasu, panowie, kurde, no bez przesady. To jest żart.
Może telefonu chcesz?
Wy sobie, wy sobie robicie jaja ze mnie, nie? W tym momencie, naprawdę, to jest, to jest kpina.
Nie.
To jest po prostu kpina.